Płonące oko widzi wszystko. Jest moim rywalem. Tym razem padło na pustynne tereny Mordoru. Tutejszy garnizon upadł, a nowe siły rosną. Muszę znaleźć nowych sprzymierzeńców i zatrzymać rozwój tego regionu, zanim ten region zacznie wspierać inne części Mordoru. Bierzmy się do pracy.
I should chop off this beast's claws and stab you with them!
Pierwszym orkiem na mojej drodze był Gubu Ochydziak, władca bestii z klanu rozboju. Chyba przerwałem mu polowanie, ale mniejsza z tym, potrzebowałem po prostu rąk do pracy, więc i jego się nadadzą. Nie był trudnym przeciwnikiem. Równie dobrze mógł nazywać się ciapciunem, bądź też niezdarą. Dodatkowo był nieodporny na ataki dystansowe, co pozwoliło mi go bardzo szybko przejąć. Okazało się, że służy jednemu z tutejszych wodzów, ale jako że potrzebowałem kogoś, kto będzie łatwym celem i w moim imieniu będzie wyzywał innych orków na pojedynek, kazałem mu odwrócić się od swojego wodza. Od razu rozkazałem mu wyzwać na pojedynek innego kapitana zwanego Amugiem Opijem. Na pierwszy rzut oka był silniejszy od Guba. Gubu też zdradził mi, że wie, gdzie Amug najczęściej przebywa i tam może właśnie zorganizować zasadzkę. Kiedy byłem już gotowy, zająłem pozycję i czekałem tylko na pierwszy ruch Gubu.
Who else is ready to start? Hey? Anyone? 'Cause I am! <laughs> Cut 'em down fast. Don't want to fight Caragors too.
Okazało się, że Amug tego dnia był oddelegowany do nadzorowania prac przy Karagorach. Gubu i jego banda czekali w pogotowiu. Ja zaś postanowiłem załatwić to po cichu. Niestety moje zagranie nie wypaliło, Amug był czujny. Choć na to nie wyglądało, musiał mieć naprawdę dobry zmysł obserwacji. A gorszą od jego składni była tylko postawa bojowa. Gdyby nie jego pomocnicy, pewnie skończyłby tak samo szybko jak Gubu. Ale ja też mam kilka sztuczek w zanadrzu, które o dziwo okazały się drażnić Amuga. Pora, żeby Gubu wkroczył do walki. W tym samym czasie Amug był zajęty poskramianiem karagorów, które miał bronić. Idealnie przygotowany fortel sprawił, że Amug opadł z sił? Może i był pijaczyną z Mordoru, ale muszę przyznać, że głowę miał twardą. Niestety w tym momencie nie mogłem go przejąć. Musiałem go najpierw złamać. A ty, Gubu, spisałeś się świetnie. Co za tym idzie, miałem już dla niego kolejne zadanie. Tym razem miał mi pomóc zwerbować paszę zabójcę olbrzymów. Ten łowca głów był na usługach tutejszego naczelnika. Na pewno miał kilka przydatnych informacji. W międzyczasie czekając na Gubu i jego fortel i korzystając z faktu, że rozpoczęła się burza piaskowa, postanowiłem przeprowadzić mały zwiad w okolicach fortu. Forteca wyglądała na bardzo dobrze zabezpieczoną.
Na pewno tutejszy naczelnik dogadywał już plany rozszerzenia swoich wpływów na inne regiony ze swoimi wodzami. I kiedy już miałem tak odchodzić, na moim małym zwiadzie przyłapał mnie Hoszkrim.
I'm not killing your beast. I'm doing what's necessary to kill you! So really, it's you who's killing your beast!
Zwany przez okolicznych orków ciapciunem. Gdyby mnie pokonał, pewnie jego przydomek zmieniłby się na bardziej korzystny. Jako wprawny władca bestii zablokował mojego Karagora, po czym go powalił. Może w walki z bestią był wprawiony, ale w walce z przeciwnikiem mającym w ręce kawał stali już miał duży problem. Tym bardziej był tchórzliwy, a nie mogłem dać mu uciec. Musiałem dać mu lekcję, którą zapamięta. Słońce chyliło się już ku zachodowi. Musiałem wracać do obozu. Gubu już pewnie czeka na mnie z kolejnym planem zasadzki. Kiedy miałem już zajmować pozycję i czekać na sygnał rozpoczęcia naszego małego fortelu, w obozie pojawił się nasz znajomy Amuk. Nie mogłem przegapić takiej okazji. Ewidentnie musiał być wściekły po naszym ostatnim spotkaniu. Szło to wywnioskować po jego groźbach, które rzucał.
You know what I do to dirty, stinking Tarks? Huh? What do ya? I... I kill Tarks, you know. Yeah.
Na pewno nie podobało mu się również to, że przeze mnie musi nosić teraz na twarzy symbol wypalonej ręki. Też byłbym wściekły. Tym razem musiałem sobie radzić sam, a wrogów było więcej. Dzięki kilku sztuczkom, których nauczył mnie stary znajomy i mocy pierścienia, mogłem szybko rozproszyć nacierających oponentów. Okazało się też, że Amuk nie lubi za bardzo płomieni, co poskutkowało tym, że był wystawiony na każdy atak. I już po chwili był mój.
All right then.
W jego przypadku akurat odesłałem go, żeby mógł wrócić do swojego wodza i informować mnie o jego poczynaniach. Ale, ale, przyszedł w końcu czas na paszę. Gubu nie mógł już czekać. Po tym jak Amuk sknocił ostatnie zadanie, to właśnie Pasza został oddelegowany do pilnowania Karagorów. Użyliśmy tej samej sztuczki. Gubu czekał na sygnał, a ja wywabiłem Paszę. Lecz tym razem to Pasza postanowił nas zaskoczyć i przejrzał Gubu. Musiałem szybko wkroczyć.
Your attack isn't going too well. And now you have to deal with me, man wretch.
Skrytobójca wyśmiał nasz atak. Musieliśmy coś z tym zrobić. Rozpraszałem przeciwników tą samą sztuczką z ogniem co zawsze, lecz niestety okazało się, że podpalenie Paszy nie było najlepszym pomysłem. Wściekł się. Musiałem szybko go wytrącić z równowagi. Był zwinny i nieraz unikał ataków. Ale Gubu był silniejszy i złamał wolę walki Paszy. A ja mogłem w tym czasie przesądować mu głowę.
I kiedy już tak miałem oddalać się z miejsca walki, okazało się, że czekają na mnie inni łowcy nagród. Niewiele myśląc, rzuciłem się w wir walki, ale było ich coraz więcej.
Ranger! I'm gonna give you a little something extra for all the trouble you've caused.
Będąc nieuważnym, nie zauważyłem jednego z orków stojących z oddali. Wykorzystał tą sytuację.
I'm bound to go up in the ranks for this.
Ork, który mnie zabił, oczywiście, że dostał swój upragniony awans. Nazywał się Dash i przyjął przydomek Mięciucha. Moi zwiadowcy donieśli mi, że nie stanowił większego zagrożenia. Ja jednak wolałem zapolować na Paszę, który zmienił przydomek na zgorzkniałego po naszym ostatnim spotkaniu. Ewidentnie proces hańbienia musiał jakoś wpłynąć na jego osobowość. Postanowiłem wykorzystać jednego z kapusi, żeby wysłać mu wiadomość, że wyzywam go na pojedynek. Wiedziałem, że nie pojawi się tam sam, a tym bardziej, że nie wyjdzie od razu ze swojej kryjówki. Musiałem go jakoś wkurzyć. Jako że był już wieczór, postanowiłem zakraść się do fortu, nie wywołując alarmu, przejąć jedną z bestii oblężniczych i rozpętać w forcie prawdziwe piekło. Mój plan powiódł się. Kiedy ogień trawił kolejnych orków, Pasz postanowił wyjść z ukrycia. Tak jak myślałem, na starcie nie stawił się sam, ale to żaden problem. Kiedy tak walczyliśmy między sobą, na dziedzińcu pojawił się kolejny kapitan, zwany Tugogiem Niebezpiecznym. Niebezpieczne to na pewno było jego ego, gdyż posiadał podwładnego, który zapowiadał jego przybycie. Co było śmieszne, nie pomógł nawet Paszy. Tugog postanowił stać i patrzeć z oddali, jak jego towarzysz broni z Mordoru zbiera niezły łomot. Pasza po chwili był mój, a Tugog miał już się czego bać, bo to teraz nim się zajmę. Jego ego było większe od jego umiejętności, bo wystarczyło tylko kilka chwil, żeby dokonał swojego żywota. Mogłem w końcu uciec z fortu. Jako że już nie miałem małego garnizonu orków, a potężną bandę, postanowiłem zacząć niszczyć struktury zarządzające tym fortem. W pierwszej kolejności padł na Bagę, pożeracza strachu. Miał dwóch przybocznych, jednym z nich był Amuk, zaś drugim słynny Ciapciun. Postanowiłem, że wyślę Paszę, żeby wytropił dla mnie Ciapciuna i żebym mógł go przekonać, żeby stanął po naszej stronie. Kiedy zbliżałem się do umówionego miejsca, gdzie mieliśmy odbyć spotkanie z Ciapciunem, padłem w kolejną zasadzkę. Moje czyny w tym miejscu musiały zwrócić uwagę większości orków, nawet tych, którzy byli niespełna rozumu. Niejaki Zrzęda postanowił tego dnia zapolować na mnie. Ale nie był jedyny, który chciał na mnie polować. Maku Bratobój nie mógł sobie odpuścić. Postanowił wesprzeć Zrzędę, a nuż widelec, może jemu się uda tym razem mnie ubić i dostanie upragniony awans.
Udało im się nawet mnie raz powalić. Na moje szczęście Gubu przybył mi z odsieczą. I kiedy już myślałem, że pojedynek będzie wyrównany, zjawił się kolejny kapitan, niejaki Szaka Jadol.
These bodyguards aren't easy to find, Tark. I'll have to take a foot of guts out of your belly for every one that you've killed.
Oznajmił, że zemści się na mnie za zabójstwo swoich podwładnych. Przeciwnicy powoli padali z sił. Pierwszy poległ Maku, zanim oczywiście od razu padł Zrzęda i został nam tylko Jadol, który oszołomiony nie wiadomo skąd leżał na piasku. Okazało się też, że strasznie boi się egzekucji i brutalności, co dało mi nad nim bardzo dużą przewagę i zabicie go to była już tylko czysta formalność. Po przybyciu na umówione miejsce przyglądałem się Ciapciunowi, który prężył się przed dwa razy większym przeciwnikiem.
Tricks and some others besides.
Your words mean nothing.
Gotcha! Well, if it isn't Uredin. As though I didn't have enough killing to do today. Work, work, work. All I do is work. At least it's one less glob I'll have to kill tomorrow.
Olok, z którym miał stoczyć pojedynek, nazywał się Uredin Zestrach. Ja tylko czekałem na pasza. Zestrach w międzyczasie okazał się strasznym nerwusem na polu walki. Widać było, że nie podoba mu się obecna sytuacja. I jak każdy z nich już mi się po kolei przedstawił, poczułem nagle, jakby uderzył we mnie taran. Okazało się, że jedna z moich poprzednich ofiar musiała mieć brata krwi.
Suffer for your crime. My blood brother will not have died for nothing. I will make what you did to him seem nothing more than a gentle caress.
Nie powiem, skomplikował trochę moje plany, ale walczyłem nadal. I nie mówię, że było łatwo. Oczywiście ten wielki kloc, który przybył, próbował mnie powalić. Niestety zajmowało mu to zbyt długo i mogłem sparować ten cios. Walka nie trwała zbyt długo, żeby już pierwszy z nich zaczął się wyłamywać i chciał uciec. Oczywiście wykorzystałem ten fakt, szybko go przejąłem. I kiedy znowu Olok zwany Zahartowanym odwrócił moją uwagę, kolejny włócznik mógł wykończyć mnie z ukrycia. Dwa razy złapałem się na ten sam numer. Ale nic. Najważniejsze, że moja armia rosła. Pojedyncze płotki mnie nie interesowały. Przy okazji okazało się, że Ciapciun bardzo dobrze dobierał sobie przeciwników. I po sprawdzeniu Uredina okazało się, że był większą ciapą od samego Ciapciuna.
Zregenerowałem się i ruszam na kolejne polowanie. Ciapciun, dorwę cię. Wydaje mi się, że przez ostatnie sukcesy mogłeś trochę obrosnąć w piórka. Trzeba to zmienić. Oczywiście tak jak zakładałem. W momencie, kiedy zobaczy bandę przeciwników i nie może wygrać fartem pojedynku, próbuje uciekać. Ale nie jest to proste i wpada w moje sidła. Jako że mam już dwóch kapitanów, podległych wodzowi, mogę zacząć mały przewrót w forcie. W międzyczasie, jeszcze przed tym, Baga zdobył kolejnego przybocznego, ale siły były wyrównane bardziej na moją korzyść. Pora na ciebie, Baga. Postanowiłem wykorzystać tą samą sztuczkę, co przy polowaniu na paszę. Zakraść się, wykorzystać bestię oblężniczą i wywabić wodza. Oczywiście nie muszę mówić, że mój sposób poskutkował. A chłopaki mogli zająć się swoim zadaniem. Kiedy dołączyłem już do walki, okazało się, że Baga ledwo co dychał. Wystarczyły tylko dwa strzały, żeby runął na ziemię. Tak samo jego przyboczny. Podzielił ten sam los. Żeby bardziej jeszcze osłabić ten fort, postanowiłem wysłać jednego z moich orków na arenę. Na pojedynek na śmierć i życie, żeby udowodnił, że jest godny miana wodza. Wybór padł na Paszę, gdyż był najbardziej doświadczonym wojownikiem w moim garnizonie. Jak bardzo się uradowałem, kiedy zobaczyłem przeciwnika Paszy, dzierżącego ognistą broń. Ewidentnie ten kapitan nie sprawdził, z kim walczy. Pasza był bardzo podatny na rozwścieczenie od ognia, więc pojedynek był z góry przesądzony. I kiedy udało się tylko Paszy objąć stanowisko wodza, rozkazałem mu przygotowania do wojny, bo tylko wódz mógł wyzwać innego wodza i zorganizować ten pojedynek. I oczywiście, że nie będę stał i się tylko temu przyglądał. Moi wojownicy walczą. Stanę do boju razem z moim czempionem.
You know what we do to spies? Here's a hint. Don't get too attached to your eyeballs or your tongue. You just had to go and make a big deal out of this. Couldn't just lay down and die. At least now the Gravewalker's here to sort you out.
Oczywiście przeciwnicy przyszli z małym wsparciem kilku kapitanów. W oddali też zbliżali się kolejni, którzy wykorzystają tą sytuację, żeby zyskać darmowy awans. Walka trwała. Nawet Pasza opadał już z sił, musiałem mu pomóc. Przeciwnicy walczyli dobrze, ale nie na długo. W międzyczasie udało mi się dopaść jednego z nich. Zmąciłem mu umysł. Tak, że aż postradał zmysły.
W międzyczasie okazało się, że Pasza bez problemu położył wrogiego wodza, zaś ostatni z przeciwników chciał nam uciec. Wystarczyło jedno porządne zamachnięcie, żeby wybić mu to z głowy. Nie mieliśmy jeszcze czego świętować. Po chwili z Paszą dostrzegliśmy nadcierające posiłki z dwóch stron. Ja wziąłem jedną stronę, Pasza wziął drugą. I jakież było moje zdziwienie, jak okazało się, że jednym z wodzów, który był tutaj w okolicy, był Urkarmal. Mogłem się na nim zemścić za popsucie mi poprzednich pojedynków. Walczył twardo, dodatkowo wzywał co chwilę posiłki. W pewnym momencie nawet zrobiło się trudno, ale słyszałem okrzyki radości z drugiego końca pola bitwy. Okazało się, że Pasz powalił swojego przeciwnika i mógł się wycofać. Urkalmar próbował wykorzystać moją nieuwagę, ale był zbyt wolny. Ale nagle zza swoich pleców usłyszałem ten głos.
I left your army. I knew it wouldn't be forever. It was just a matter of time before you screwed up and I took over. And the time is now.
To był Ciapciun, który nie brał udziału w pojedynku, a przybył tylko po to, żeby mnie zdradzić. Padłem we wściekłość. Ciapciun, jak to miał w zwyczaju, nie pomógł nawet mojemu przeciwnikowi. Pozwolił mi go spokojnie zabić. Sam pewnie czekał, aż poczynię jakiś błąd, żeby mógł mnie wykończyć i zająć miejsce wodza. Sam pewnie dowiedział się, co tutaj robimy i wiedział, że zwolnią się miejsca na stanowisko wodza.
You know the difference between you and me? There are thousands more like me.
Moją śmiercią chciał sobie zagwarantować to stanowisko. I jego niedoczekanie, jego wątły umysł pożałuje swojej decyzji. Obiecuję ci, Ciapciun, będziesz żałował za każdym razem, kiedy cię spotkam. I przyrzekam ci, Ciapciun, że nasza historia jeszcze się nie kończy.